sześć milionów euro rocznie plus siedem milionów bonusu. Czy Napoli wyłoży takie pieniądze na Lorenzo Insigne? Tymczasem swój kontrakt z Interem negocjuje również Nicolo Barella. Milan, Atalanta i Salernitana zmagają się z kontuzjami. W najbliższy weekend dwa istotne starcia: Lazio kontra Inter i Juventus kontra Roma, która wczoraj boksowała się ze sprzedażą karnetów. Marcin Nowomiejski, poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zapraszam. Buongiornissimo, amici sportivi. Wtorek, dwunastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzień dobry. Drodzy amici sportivi, coraz ciemniej się rano robi, w zasadzie o świcie. Jeszcze trochę to będę nagrywał te przeglądy prasy prawie po ciemku. No ale cóż, taki czas, jesienna handra czasami uderza, ale my się jej nie dajemy. W związku z tym proponuję, żebyśmy rozpoczęli kolejny dzień w dobrym stylu z włoską prasą sportową. Primo piano, dwunastego października, bardzo proszę. Tutto Sport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennik Il Romanista. O czym dzisiaj, drodzy amici sportivi? Zerknijmy na okładki. Tutto Sport to hasło Compro tutti, kupię wszystkich. Huragan Newcastle na Calcio Mercato. Po zakupie klubu Bin Salman może stać się wielkim bohaterem rynku transferowego. Informuje, ostrzega, zależy jak to interpretujemy, turyński dziennik. We Włoszech poza zatrudnieniem Antonio Conte w roli trenera, książę saudyjski może wziąć na celownik Federico Chiesę, Matthijsa de Ligta, De Vrija oraz Brozowicza. Corriere dello Sport, Barella chce więcej, Barella vuole di più. To o kontrakcie włoskiego pomocnika z Interem. Rusza mercato i negocjacje nowych umów. Pomocnik Interu, który znalazł się na celowniku Atletico i P S G, oczekuje pensji w wysokości sześciu milionów euro rocznie. Tymczasem Nerazzurri oferują cztery. Do tego tematu dzisiaj nawiążemy. Oprócz tego o Juventusie, który chce spieniężyć Kulusevskiego, żeby być może sprowadzić do Turynu Vlahowicza. Gazzetta dello Sport, Insigne, przypadek międzynarodowy, internazionale. Człon Inter pada tutaj nie bez powodu, z uwagi na to, że Inter i United mają być zainteresowane napas- napastnikiem Napoli, o którym dzisiaj również porozmawiamy. Tymczasem Romanista, dziennik Il Romanista, Code da Pazzi, szalone kolejki, co za kolejki. Szaleństwo wśród kibiców próbujących kupić karnet na trybunę południową, zawieszające się systemy, wstrzymywana sprzedaż, zamieszanie, przeprosiny, podziękowania, ponowne uruchomienie sprzedaży, czyli, drodzy amici sportivi, dymy w Rzymie, dymy w Romie, jakby to powiedział Michał Pol. Co jeszcze trafiło na okładki? Zapraszam na nasz profil na Facebooku od siódmej pięć. Tam publikujemy codziennie szczegółowy opis tego, co trafia na jedynki włoskich dzienników sportowych. Tymczasem ja, zanim otworzę dzienniki dzisiaj, rozliczam się z wami z pytania dnia z wczoraj, a ono dotyczyło kluczowego dla swojego zespołu w tym sezonie zawodnika spośród czterech proponowanych. Wybraliście Wiktora Osimhena dla Napoli. pięćdziesiąt sześć procent waszych głosów powędrowało Dla Nigeryjczyka, czy do Nigeryjczyka Edin Dzeko dla Interu szesnaście procent, przed nim Paulo Dybala dla Juventusu dwadzieścia jeden procent, na ostatnim miejscu Olivier Giroud dla Milanu osiem procent waszych głosów, ale o Francuzie dzisiaj też sobie porozmawiamy, ponieważ on już wraca do gry i zamierza wystąpić w meczu z Hellasem Verona, ale to zostawmy na rozdział poświęcony Milanowi. My zacznijmy, mając Osimhena z Napoli, od tematu Napoli. Zanim jednak, dziękuję za każdy like pod tym filmem, za subskrypcję kanału. Przypominam też, że do naszego spotkania w Kinotece, również Gianluca Di Marzio, zostało już sześć dni. Na koniec przedstawię kolejnego partnera tego wydarzenia, także zostańcie ze mną. Tymczasem ja zapraszam, żebyśmy wreszcie otworzyli najpierw Gazetę dello Sport. Skoro Lorenzo Insigne wylądował na okładce jako caso internazionale, no to przyjrzyjmy się temu międzynarodowemu, e, międzynarodowemu przypadkowi rodem z Neapolu. E, bardzo proszę, Tira Giro, Kitty Blocca. Tira Giro to jeden z przydomków Lorenzo Insigne, e, od Tiro a Giro, czyli od podkręconego strzału. Zresztą to już wspominaliśmy jakiś czas temu, zajrzyjmy do tego artykułu i przyjrzyjmy się, jakie tutaj liczby padają, bo oczywiście chodzi o porozumienie z Napoli, do którego jest jeszcze daleko. Pan Mimmo Malfitano opisuje wzorem niegdyś swoich kolegów z Corriere dello Sport o sytuacji, pisze o sytuacji kontraktowej zawodnika. Problem jak zwyczaj, jak zazwyczaj tkwi w liczbach. Aktualna pensja włoskiego napastnika to cztery przecinek sześć dziesiątych miliona netto. Pierwsza propozycja klubu to trzy i pół miliona netto. Pamiętacie tę historię o niższej proponowanej niż obecna pensji przez Aurelio De Laurentiisa plus opcjonalne bonusy oczywiście. Aktualna oferta agenta zawodnika, to jest istotne, sześć milionów netto plus jednorazowy bonus w wysokości siedmiu milionów. Aktualna propozycja klubu cztery i sześć miliona netto plus bonusy przez pięć lat do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, czyli w rzeczywistości utrzymanie obecnego poziomu wynagrodzenia. No więc do porozumienia rzeczywiście jest daleko. Jeżeli nie dogadają się strony prędko, to wiemy, że Lorenzo Insigne, którego kontrakt wygasa w czerwcu przyszłego roku, będzie miał prawo do negocjacji już w styczniu z nowym potencjalnym pracodawcą. Tym może być Inter, tym może być Manchester United. Te dwa kluby wymieniane dzisiaj przez pana Mimmo Malfitano. On sam zapewnia oczywiście, że te sprawy kontraktowe nie będą go rozpraszały, że skupia się na boisku, no ale prędzej czy później, a w zasadzie prędzej niż później, będzie trzeba do nich wrócić. Wcześniej dzisiaj Domanda del Giorno, drodzy amici, ale to był temat, o który chciałem właśnie was zapytać. Już ponad setka głosów oddana na pytanie. sześć milionów euro netto oraz siedem milionów jednorazowego bonusu. Czy Napoli powinno przedłużyć kontrakt z Lorenzo Insigne na takich warunkach? Na razie sześćdziesiąt osiem procent z was twierdzi, że tak, ponieważ jest wart takich pieniędzy. Nie, to przesadzone oczekiwania, to trzydzieści dwa procent waszych głosów. Ja jeden komentarz chciałbym przeczytać. Kibica Milanu, Paweł Kowalik. Pozdrawiam cię, Pawle. Od kilku sezonów jest to piłkarz, który często na swoich barkach ciągnie grę Napoli. Dopiero co skończył trzydzieści lat, więc ma jeszcze kilka sezonów przed sobą, a sześć milionów rocznie jest kwotą odpowiednią dla zawodnika tego kalibru. Bardziej zależy, bardziej należy się o Insigne, który utrzymuje formę od kilku sezonów, niż takiemu Kessiemu, który zaczął grać dobrze półtora sezonu temu. Piszę to z perspektywy kibica Milanu. Podpisać na trzy sezony i się nie zastanawiać. A jakie wy macie zdanie? Zapraszam do zakładki społeczność. Jutro nawiążemy do tej ankiety, ponieważ jeszcze trochę głosów wierzę, że wpadnie, jeszcze kilkaset na pewno, znając was. W tym samym, może nie w tym samym artykule, ale na, te, na tej samej rozkładówce znajduje się też artykuł pana Carlo Laudisi, który skupia się na innych zawodnikach Serie A, których przyszłość jest, jak to mawiają Włosi, in bilico, czyli pod znakiem zapytania. Są to Marcelo Brozović z jego ojcem, który pełni też funkcję jego agenta. W najbliższy czwartek ma spotkać się Giuseppe Marotta i rozmawiać o nowej umowie. Franck Kessie, tu już ten temat chyba przeoraliśmy na lewo i prawo. Jemu Milan zaoferował ponad sześć milionów euro, on chce osiem milionów. Interesują się nim P S G i Liverpool, z którymi, jak czytamy, Rossoneri nie zamierzają wchodzić w licytację. Alessio Romagnoli, z którego przedstawicielem mają niebawem spotkać się działacze Milanu. No i Paulo Dybala, którego sytuacja jest chyba najbardziej klarowna, również potwierdza to Gazzetta dello Sport. Tutaj w zasadzie jego nazwisko, jego wizerunek znalazł się w tym artykule wyłącznie z powodu takowego, iż na umowie nie znalazły się jeszcze parafki obu stron. Tak czy inaczej, zostańmy jeszcze na chwilę przy Napoli. Corriere dello Sport odsłania przed nami pewne domysły czy informacje dotyczące mercato klubu z Neapolu. Słuchajcie, na liście życzeń w kontekście wzmocnienia lewej flanki znalazł się Reinildo, Reinildo Mandava, dwudziestoośmioletni mozambicki lewy obrońca Lille, którego kontrakt wygasa w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Aurelio De Laurentiis utrzymuje świetne relacje z francuskim klubem, jak czytamy, zresztą stamtąd przyszedł właśnie Victor Osimhen. Lewa obrona, jak też wiemy, jeżeli obserwujemy Napoli, to pozycja, na której gdy był zdrowy, to grał Ghoulam. W tym artykule pana Antonio Giordano czytamy, że problem z lewym kolanem tego piłkarza i tym samym operacja, tym bardziej operacja, to już przeszłość i niebawem możemy go zobaczyć na boisku. Spalletti ma mu dać szansę, ale nie ulega wątpliwości, że to jedna z pozycji, którą należy wzmocnić i Mandava ma być potencjalnym właśnie wzmocnieniem lewej flanki defensywy Napoli, albo płatnym w styczniu, albo darmowym w czerwcu. Zobaczymy. Nazwisko na pewno jest łączone z Napoli. Tymczasem, jeżeli już jesteśmy przy temacie kontraktów, to zajrzyjmy do Interu, ponieważ, jak pamiętacie, na okładkę Corriere dello Sport trafia wizerunek Nicolo Barelli, no i w środku w Corriere znajdujemy artykuł poświęcony włoskiemu pomocnikowi w kontekście właśnie jego kontraktu. Kapitan Barella, ecco il leader con un rebus. Na czym ma polegać rebus? Na tym, czy przedłuży kontrakt z Interem, aczkolwiek uspokajam od razu i tonuję nastroje. Zacznijmy od tego, że na razie nie ma tutaj żadnego problemu. Hasło chwytliwe, ale pan Pietro Guadagno, autor tego artykułu, od razu pisze, że Inter chce zatrzymać Barellę, Barella nie chce ruszać się z Mediolanu. Giuseppe Marotta przewidział dla niego przyszłość w roli kapitana zespołu. Z drugiej strony sam piłkarz przyznał niedawno na profilu klubowym na Instagramie, że ma nadzieję poradzić sobie w Interze tak jak niegdyś Dejan Stanković, więc intencje ogólnie są jasne, chociaż pewnie deklaracje, na deklaracje zawsze powinniśmy brać pewien margines, co pokazują ostatnie przypadki Kessiego czy Vlachowicza. Tak czy inaczej, kontrakt to zawsze kontrakt i Trzeba go negocjować, tym bardziej jeżeli za rogiem, jak czytamy, czają się P S G i Atletico. Poza tym statystyki, ostatnie występy przemawiają zdecydowanie na korzyść pomocnika reprezentacji Włoch, którego aktualna umowa wygasa dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, więc teoretycznie jest jeszcze trochę czasu. Natomiast czytamy, że obie klubu ju-, obie strony już robią podchody do tego tematu. Agent Barelli określił oczekiwania finansowe zawodnika na poziomie sześciu milionów euro. Inter proponuje w tym momencie cztery, może cztery i pół miliona, więc jeszcze półtora, dwa miliona, dwa miliony euro różnicy. W każdym razie Corriere dello Sport zauważa, że kontrakt Barelli będzie, a w zasadzie już zaczyna być negocjowany, ale priorytetem jest umowa Marcelo Brozowicza. Tymczasem jeśli chodzi o pożegnania ewentualne z drużyną, to Juventus i Aaron Ramsey mogą się rozstać. Mówiliśmy o tym wczoraj, przedwczoraj. Mówiliśmy o tym, że regularnie teraz prasa podaje informacje na ten temat. Dzisiaj w gazecie dello Sport znowu o Ramseyu. Natomiast w kontekście potencjalnego przyszłego transferu do Juventusu, jeżeli tylko Bianconerim uda się uwolnić od wysokiego kontraktu Walijczyka. Operazione Centrocampo, operacja środek pola. Ja powiedziałbym Aaron Ramsey, odcinek kolejny. Pożegnanie Ramseya i uwolnienie się od wysokiej pensji, w tym momencie jednej z trzech najwyższych w drużynie, może otworzyć drogę do transferu nowego zawodnika. Dzisiaj Gazzetta dello Sport podaje nazwisko Aurélien Tchouaméni. No i jego wizerunek zdobi dzisiaj artykuł w Gazecie dello Sport. dwudziestojednoletni francuski mediano, czyli środkowy pomocnik związany do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kontraktem z Monaco. Ramsey miałby wrócić do Premier League, być może do Newcastle, które dopiero co, jak pamiętacie z okładki Tutto Sport, wpadło w ręce Mohameda bin Salmana. Tymczasem według niektórych mediów już kontaktowało się z Ramseyem z ofertą trzyletniego kontraktu. Tchouameni miałby z kolei wzmocnić środek pola w ostatnim meczu Francuzów z Belgami, jak zauważa autor tego artykułu, zmienił na boisku Adriena Rabiot. No i jak pisze pani Fabiana Della Valle, w zasadzie autorka, nie autor tego artykułu, nie ma klasy Pogby, ale potrafi rozgrywać i umiejętnie zarządzać tempem akcji. Kluby podobno miały rozmawiać o nim już w czerwcu, ale wówczas nie było jeszcze warunków na finalizację tego transferu, głównie finansowych ze strony Juventusu. Monaco wycenia go aktualnie na trzydzieści, może czterdzieści milionów euro. No i jak czytamy, środki na sfinansowanie tej przeprowadzki Juventus miałby pozyska-, pozyskać właśnie ze sprzedaży Ramseya, czy chociażby pozbycia się jego kontraktu i być może również spieniężenia karty zawodniczej Westona McKenniego, o którym też za chwilkę powiemy. Zanim o Westonie, powiedzmy o Kulusevskim, z uwagi na to, że on z kolei może, zdaniem Corriere dello Sport, zdaniem pana Nicoli Balice, być kluczem do transferu Duszana Vlachowicza do Juventusu. Dzisiaj o tym właśnie rzymski dziennik Occasione Vlahović, Kulusevski sul piatto, Kulusevski na talerzu, w zasadzie powiedzielibyśmy na stole negocjacyjnym. Po pierwsze, Corriere dello Sport potwierdza doniesienia dotyczące Tchouameniego. Dodaje, że konkurencją Juventusu w tym, w tej operacji będzie Chelsea.
No i dorzuca właśnie do tego napastnika Violi. Kluczem w transferze miałby być Szwed Dejan Kulusevski. Gdyby Bianconerim udało się spieniężyć jego kartę zawodniczą, nad pozyskaniem którego mogłaby nawet zastanowić się zdaniem pana Balice również Fiorentina, być może stać by ich było na to, żeby szarpnąć się na zakontraktowanie Serba. Pozostaje oczywiście jeszcze kwestia Alvaro Moraty, wciąż niewykupionego z Atletico. Cena wyjściowa podawana w dzisiejszym, w dzisiejszym artykule, w dzisiejszej prasie to siedemdziesiąt pięć milionów euro. Oczeka- oczekiwania finansowe, czyli sześć dotyczące kontraktu, sześć milionów euro netto rocznie, plus całkiem spora prowizja dla agenta. Jak czytamy, mniej odstraszają Juventus niż potencjalna cena jego karty zawodniczej, no ale przede wszystkim właśnie musi znaleźć miejsce w budżecie na to, żeby ją kupić. Więc Vlahović pewnie będzie łączony z Juventusem jako jednym z klubów potencjalnych docelowych przez najbliższe miesiące. Musimy się na to nastawić. No ale mieliśmy wspomnieć o Westonie McKennie. O nim wspomnimy w kontekście przede wszystkim kontuzji i tego, że jego występ w meczu z Romą stoi pod znakiem zapytania. O tym dzisiaj Gazzetta dello Sport w no, niewielkiej ramce, ale wspomina o tym, że Amerykanin jest kontuzjowany, że w ogóle w meczu z Romą Allegri będzie miał mniej opcji w drugiej linii, bo na pewno nie zagra Adrien Rabiot, u którego zdiagnozowano koronawirusa. Występ Bentancura i McKenniego stoi zaś pod znakiem zapytania. Urugwajczyk w czwartek wieczór zagra jeszcze jeden mecz, dopiero w piątek wieczorem wróci do Włoch, będzie w stanie trenować zaledwie w sobotę na jeden dzień przed meczem. O tych późnych powrotach za chwilkę jeszcze powiemy, bo dotyczą one nie tylko oczywiście Juventusu. Tymczasem McKennie opuścił mecz z Panamą z uwagi na uraz mięśniowy, niekoniecznie poważny, ale jego kondycja również jest swego rodzaju niewiadomą. Do gry wrócił co prawda Artur, ale jemu też daleko do optymalnej formy, więc pewnymi opcjami zostają no, Locatelli, Bernardeschi, który mógłby zagrać na pozycji Arona, Adriana Rabiot po lewej stronie, no i być może Federico Chiesa zostanie umieszczony w drugiej linii. Zobaczymy, na pewno tych opcji rzeczywiście Allegri ma mniej i pewne wybory będzie musiał podejmować z konieczności. Tymczasem problemy ma też Milan. Milan, który nie może opędzić się od kontuzji. Kolejna kontuzja w zespole. W artykule Gazety dello, w Gazecie dello Sport czytamy, że oczekując na Zlatana, który jednak niestety prawdopodobnie nie zagra z Hellasem Verona, kontuzji doznał Messias, ostatni transfer letniego mercato, który do tej pory zagrał jeszcze mniej niż Szwed, zaledwie szesnaście minut w meczu z Atalantą. To zbyt mało, żeby w ogóle wdrożyć się w klubie, wejść w tryby gry tego zespołu, jak zauważa autor tego tekstu. Miał być i wciąż ma być dobrą alternatywą dla Brahima Diaza, ale póki co prześladuje go pech. Transfer z Crotone w ostatniej chwili wyglądał jak bajka, ale od tamtej pory wszystko idzie jak po grudzie, czytamy. Najpierw konieczność dłuższego przygotowania do sezonu, następnie problem z łydką, teraz problem z mięśniem prostym lewego uda, zdiagnozowany po badaniach rezonansem. Jaki plan? Za dziesięć dni przejdzie kolejne testy medyczne.
Nie wiadomo na razie, czy wróci, prawdopodobnie nie, przed listopadową przerwą na mecze reprezentacji. Problem ma też Daniel Maldini. Na szczęście mniejszy, na szczęście mniej poważny. Czytamy, że opuścił zgrupowanie kadry U dwadzieścia, no i że w jego przypadku mowa o zapaleniu ścięgna rzepki, więc nie opuszczają te problemy ekipy Rossonerich. Dobrą wiadomością jest to, że wraca Olivier Giroud i tutaj w tym temacie nic się nie zmienia. O tym pisze zresztą Corriere dello Sport pan Antonio Vitiello o motywacji Giroud, który udzielił ostatnio wywiadu dla oficjalnego kanału Lega Serie A, w którym powiedział: jestem dumny z tego, że gram w koszulce Milanu, że występuję w Serie A, bo to liga, którą oglądałem już za dzieciaka. Moim ulubionym graczem był wówczas Szewczenko. Mam nadzie- mam szczęście, że dzisiaj mogę grać dla tego samego klubu, co niegdyś on. Na temat ambicji samego klubu z Mediolanu powiedział: przed transferem rozmawiałem z Tomorim i powiedział mi, że celem Milanu na nowy sezon jest też zdobycie Scudetto. Nie chcę nakładać na nas zbyt dużej presji, ale chcemy powalczyć o pierwsze miejsce w lidze. Zapytany o Stefano Piolego powiedział, że od samego początku mamy bardzo dobrą, otwartą relację. Pod, po, podoba mi się też jego styl myślenia o piłce. Śledziłem Milan uważnie już w zeszłym sezonie i wiem, że zrobił tu świetną robotę. No i na koniec powiedział: kocham Włochy, ale muszę przyznać, że wasza kuchnia nie jest tak dobra jak francuska. No i tu Amici Sportivi powinna, powinna z dymem z buta wjechać Domanda del Giorno, druga edycja, z pytaniem: kuchnia francuska czy kuchnia włoska? Olivier Giroud. Co ty w ogóle wypowia- opowiadasz? W każdym razie, dobrze, zostawiamy preferencje kulinarne na boku. Idziemy dalej, niestety cały czas pozostając w temacie kontuzji. W Gazecie dello Sport znajdziecie też artykuł dotyczący Atalanty. Matteo Spini, jeden z dziennikarzy, którego dość rzadko widzimy, czy którego teksty dosyć rzadko ukazują się w Gazecie dello Sport, poświęcił uwagę klubowi z Bergamo, Emergenza Atalanta. Ta emergenza, czyli no, ta nieciekawa sytuacja dotyczy defensywy, problemy w defensywie. Po kontuzji Djimsitiego Gasperini ma nad czym myśleć. Wczoraj zawodnik został operowany w Turynie i dopiero za kilka dni powróci do indywidualnych treningów. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, zagra w meczu Atalanta Spezia zaplanowanym na dwudziestego listopada. Tak czy inaczej Gasperini traci jednego z czterech muszkieterów obrony, jak nazywa nimi, jak nazywa ich pan Spini, i najpewniej pierwszą opcją będzie trio Toloi, Demiral, Palomino. Ale jeżeli któryś będzie potrzebował odpocząć, albo oby nie oczywiście, dozna urazu, no to opcje się kończą. I wówczas cali na biało wchodzą ci dwaj młodzi bohaterowie, którzy ilustrują dzisiejszy tekst w gazecie dello Sport. To jest dwudziestojednoletni Matteo Lovato, kupiony latem z Werony za osiem milionów euro plus bonusy, no i siedemnastoletni wychowanek Bresci Giorgio Scalvini. Do tej pory praktycznie niewidziani, zaledwie kilka minut na boisku, ale w takiej sytuacji mogą się przydać. W artykule chwalony zwłaszcza ten drugi, zwłaszcza Scalvini, który zdaniem Matteo Spiniego może stać się nowym Bastonim. Włosi lubią określenia nowy Messi, nowy Bastoni, nowy ktoś, nowy Pogba. No to mamy nowy Bastoni, czyli dzisiaj siedemnastoletni Giorgio Scalvini. Zobaczymy, czy Gasperini faktycznie znajdzie dla nich miejsce, bez względu na to, czy to trio podstawowych graczy w defensywie będzie zdrowe, czy też nie. Natomiast czarny poniedziałek absolutnie w Salerno zaliczyła Salernitana. Trzy kontuzje, trzy kontuzje w zespole. Jeszcze wczoraj Amici Sportivi rozmawialiśmy o Franku Riberim. No to doznał urazu. Niestety doznał urazu. Salernitana che botta, co za cios. Ribery e Gondo a rischio. Występy Riberiego i Gondo pod znakiem zapytania. Franck Ribery doznał kontuzji prawej kostki podczas gierki wewnętrznej. Dzisiaj rano ma przejść badania. Luka Bogdan, kolejny gracz, którego dopadła kontuzja mięśniowa. Chorwacki obrońca również dzisiaj zostanie poddany testom rezonansem magnetycznym, jak pisze pan Franco Esposito. No i wreszcie Cedric Gondo, lewy przywodziciel. Fabrizio Castori, trener Salernitany, będzie miał więc dużo mniej opcji w starciu, z najbliższym starciu ligowym ze Spezią. W związku z tym trzymamy kciuki, żeby i Ribery, i spółka mm, pauzowali jak najkrócej, a być może, żeby te urazy okazały się na tyle niegroźne, że ten weekend nie był aż, czy nie stał aż pod tak dużym znakiem zapytania. Przenosimy się do Florencji, drodzy amici sportivi. Dwa artykuły dotyczące Fiorentiny. Pierwszy znowu o kontraktach, więc dzisiaj balansujemy pomiędzy kontraktami, kontuzjami. W każdym razie w tym wypadku chodzi o kontrakt trzech zawodników, w tym Bartłomieja Drągowskiego, dlatego z zaciekawieniem sięgnąłem do tego tekstu. Pani, pan Francesco Gensini poświęca trochę miejsca, cztery kolumny temu tematowi i polskiemu bramkarzowi, ale o Drągowskim za chwilę. Po pierwsze, klub postanowił wykorzystać klauzulę stanowiącą o możliwości przedłużenia kontraktu Giacomo Bonaventury. Przedłużony ma zostać również kontrakt Callejona o kolejny rok, Saponara, ta sama historia. No i tymczasem w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wygasa umowa Drągowskiego, Milenkowicza, Nastasicia, Pulgara i Terracciano. I właśnie w kontekście Drągowskiego czytamy, że jego przyszłość to la partita veramente aperta, czyli ten mecz, rozgrywka, kwestia, powiedzielibyśmy, prawdziwie otwarta. I to nie ze względu na brak woli współpracy ze strony Violi, a z uwagi na zainteresowanie Polakiem na mercato, które florencki klub może postanowić po prostu spieniężyć, jeśli otrzyma atrakcyjną ofertę. Na razie, co prawda, w tym tekście nie podane są nawet żadne kluby potencjalnie zainteresowane, ale jedynie wzmianka, że włoska redakcja rodem z Rzymu, czy tutaj korespondent z Florencji spodziewa się, że o polskiego bramkarza będzie pytać co najmniej kilku potencjalnych nowych pracodawców. Drugi artykuł to pani Francesca Bandinelli, która skupia się na postaci Nicolasa Gonzaleza, dwudziestotrzylatka, który w tym momencie zachwyca swoją grą w Argentynie, przebywa na zgrupowaniu, gra o mundial. No i cóż, strepitoso con l'Argentina. Ostatni mecz z Argentyną, którym, w którym zagrał przez siedemdziesiąt pięć minut, a był to mecz przeciwko Urugwajowi.
Zagrał na bardzo wysokim poziomie, zaprezentował się bardzo dobrze, peany wręcz w tym artykule na jego cześć. No i czytamy, że Vincenzo Italiano oczywiście liczy na to, że po powrocie, nawet jeżeli późny, nawet jeżeli w ostatniej chwili, będzie w stanie zagrać na takim poziomie jak, jak w Argentynie, również w koszulce Violi. On sam chce odegrać się za porażkę w meczu z Napoli, więc wszystko się składa, byle tylko dał radę. Czytamy w tym tekście. Po prawej informacja z kolei o Milenkowiczu, który przedwcześnie opuścił zgrupowanie kadry Serbii, który jest już we Florencji i będzie musiał przejść badania, ponieważ doznał niestety urazu mięśniowego, więc czas reprezentacji to czas kontuzji, drodzy amici. Uraz mięśniowy określany mianem fastidio, więc chodzi raczej o przemęczenie mięśnia. Tak czy inaczej trzeba zweryfikować, na ile poważny jest ten problem, czy on będzie mógł wystąpić w następnym meczu Violi. No i ciekawostka z tego tekstu, zupełnie na inny temat, ale myślę, że warto ją przytoczyć. Klub postanowił uruchomić sprzedaż mini karnetów. Co to oznacza? To karnety czy pakiet wejściówek na siedem najbliższych meczów, czyli na spotkania z Cagliari, Spezią, Milanem, Sa- Sampdorią, Salernitaną, Benevento w Pucharze Włoch oraz ligowym Sassuolo. Tyle jeśli chodzi o Fiorentinę. Zajmijmy się piłkarskim weekendem, drodzy amici sportivi. Dzisiaj już Corriere dello Sport coraz bliżej przysuwa nas do tych dwóch starć, bo o nich mówimy. Dwóch starć, podczas których będziemy z wami, planujemy być z wami na live Fuori Gioco, to znaczy bezpośrednie starcia Lazio z Interem oraz Juventusu z Romą. Pierwszy w sobotę o osiemnastej, drugi w niedzielę o dwudziestej czterdzieści pięć. Już teraz zapraszam w imieniu całej naszej redakcji na live Fuori Gioco przy okazji tych dwóch starć. No, Corsa Scudetto la prima pietra, taki tytuł tego artykułu, czyli pierwszy kamień milowy w wyścigu po Scudetto. Czemu tak? Z uwagi na to, że te dwa bezpośrednie starcia swego, będą swego rodzaju weryfikacją, kto przyspieszy, a kto zwolni. Dla Simone Inzaghiego oczywiście będzie to też wyjątkowy pojedynek, bo będzie to zderzenie z przeszłością, z którą był, pewnie do dzisiaj jest bardzo związany. Sarri ma okazję pozwolić zapomnieć o przeszłości, jak czytamy w Corriere, i przyspieszyć swój projekt. Allegriemu ostatnie wyniki dały nieco otuchy, a teraz Roma zweryfikuje jego ambicje. Tymczasem istotne odpowiedzi otrzyma również José Mourinho, dla którego wyjazd do Turynu będzie bardzo istotny, ponieważ ewentualna porażka może mu skomplikować, skomplikować sezon. O tym wszystkim pisze pan Alberto Polverosi. Tymczasem ten cały powrót rozgrywek ligowych osadzony jest w kontekście późnych powrotów graczy, którzy przebywają w obu Amerykach na zgrupowaniu swoich reprezentacji narodowych. O tym dzisiaj zwłaszcza Gazzetta dello Sport. Arrivo al volo, czyli podróż w locie, w locie dosłownie i w przenośni, z uwagi na to, że trzydziestu jeden piłkarzy wróci, powiedzielibyśmy, z językiem na brodzie, w zadyszce. W czwartek i piątek bowiem będą jeszcze rozgrywane mecze kwalifikacyjne do mundialu, a w weekend już liga. Najbardziej ucierpieć mogą Inter i Juventus. Zwróćcie uwagę proszę, w ich przypadku chodzi o pięciu piłkarzy w zespole. Juventus to Cuadrado, Bentancur, Danilo, Alex Sandro, no i McKennie, przy czym ten ostatni w tym momencie jeszcze zmaga się z urazem, dlatego zaznaczony na czerwono.
W Interze Sanchez, Vidal, Vecino, Correa oraz Lautaro Martinez. O tym ostatnim zwłaszcza za chwilę powiemy. Oprócz tego Fiorentina i Cagliari. W przypadku Cagliari to czterech zawodników. Godin, Nandes, Caceres i Pereiro. Fiorentina również czterech. Gonzalez, o którym przed chwilką wspomnieliśmy, Quarta, Pulgar i Torreira. Po dwóch w Bolonii, Genoi, więc trochę tych zawodników jest. trzydzieści jeden, którzy wracają na Półwysep Apeniński w ostatniej chwili. No i właśnie jednym z bohaterów, któremu poświęcono osobny artykuł, więc wracamy troszeczkę do rozdziału o Interze, jest Lautaro Martinez. Ten to będzie miał ciężary z uwagi na to, że po pierwsze w ciągu trzynastu dni przebędzie, dwa, przebędzie dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów, ale jak czytamy, non tradisce Inzaghi, nie zdradzi Inzaghiego. Czemu w ten sposób? No właśnie, ma na celowniku Lazio i nie zawaha się strzelać już w weekend. Chodzi o jego dostępność, drodzy amici. W Rzymie ma pojawić się w piątek wieczorem, następnie dzień później, mówiliśmy sobota osiemnasta, już mecz Lazio-Inter, przy czym ostatni mecz kadry Argentyny zaplanowano, uwaga, na piątek pierwszą piętnaście w nocy włoskiego czasu. Więc dołóżcie do tego sobie tak zwany jetlag, czyli tę różnicę czasową, różnicę godzinową i to wszystko na barkach Lautaro Martineza, który oczywiście chciałby zagrać w meczu Lazio-Inter, którego Inter nie chce odstawiać na bok. No i cóż, Gazeta wierzy, że wystąpi mimo wszystko, że no, podejmie ten wysiłek i że będzie do dyspozycji Simone Inzaghiego. Oprócz tego w tym samym artykule znajdujemy notkę, że prawdopodobnie przed meczem z Juventusem, który pod koniec października zostanie ogłoszony też oficjalnie jego nowy kontrakt, kontrakt podpisany już wówczas przez um, obie strony. Na sam koniec, drodzy amici sportivi, Roma i um, ciężary ze, ze sprzedażą karnetów, czyli to, co trafiło na okładkę dziennika Il Romanista. Zresztą karnety, jak wiecie, to temat, który trafia już chyba trzeci dzień z rzędu na okładkę tego rzymskiego dziennika, no ale zostawiłem go na deser z uwagi na to, że dzisiaj ten kibicowski dziennik rodem z Rzymu e, emocjonuje się i w zasadzie i frustruje, i cieszy, i jest zawiedziony, i szczęśliwy tym, co się dzieje, czy co się wczoraj działo w pierwszym dniu uruchomienia sprzedaży wejściówek. Bardzo proszę, pierwsza rozkładówka. Così proprio non va, no to po prostu nie działa. Ruszyła sprzedaż, zainteresowanie ogromne, pozawieszały się systemy, słuchajcie. O jedenastej padło wszystko. Niektórzy próbowali dokończyć transakcję w internecie, na końcu otrzymywali jednak komunikat, że wejściówki na trybunę południową zostały wyprzedane. Zamieszanie, Roma zawiesza sprzedaż, przeprasza, dziękuję za zainteresowanie. W tym czasie do stacjonarnych kas przy Viale delle Olimpiadi ustawiają się kolejki. Początkowo czas oczekiwania to godzina, następnie się wydłużają te kolejki i tenże czas. Klub tymczasem pod wieczór naprawia swój system internetowy, wszystko powoli wraca do normalności. W sumie sprzedano już dwanaście tysięcy karnetów, wejściówek, zwłaszcza na trybunę południową i to wszystko relacjonuje nam dziennik Il Romanista. Przekładamy kartkę, tam kolejna rozkładówka na ten temat, ale już złożona ze screenów, słuchajcie, screeny z Twittera, Instagrama, cytaty, screeny ze screenów, teksty opublikowane w social mediach, cały ten dym. No i pośrodku tego wszystkiego, słuchajcie, dwie notki. Uwaga, pierwsza z nich, notka o tym, Że dzisiaj mija szesnasta rocznica śmierci pani Luizy Petrucci, jednej z najbardziej zagorzałych kibicek Romy, nazywanej mamą wszystkich kibiców romanistów, oraz dwudziesta piąta rocznica gola Tottiego w meczu Romy z Milanem, wygranego wówczas przez Giallorossich trzy do zera. I ja wiem, że być może niekoniecznie słusznie doszukuję się logiki zaprojektowania tej rozkładówki, ale pomyślałem, że na deser podzielę się z wami taką ciekawostką. No dzisiaj dziennik Il Romanista daje czadu, robi dymy, a najważniejsze jest to, że kibice są zainteresowani wejściówkami i że na Stadio Olimpico będziemy oglądać prawdopodobnie pełne trybuny. Drodzy amici sportivi, bardzo dziękuję za dzisiaj. Przypominam o spotkaniu z Gianlucą Di Marzio, poniedziałek, przyszły poniedziałek, za sześć dni. Od godziny piętnastej trzydzieści widzimy się w Kinotece, a partnerem tego wydarzenia, wczoraj przedstawialiśmy wydawnictwo S Q N, bardzo przyjemnie mi powiedzieć, że dołącza również L V Bet. L V Bet, legalny polski bookmacher, który, jak wiecie, jest z nami już od jakiegoś czasu, który regularnie przygotowuje ofertę dla dorosłych widzów, będzie również partnerem wydarzenia i naszego spotkania w Pałacu Kultury i Nauki w, już w najbliższy poniedziałek, osiemnastego października. Dzięki naszemu partnerowi L V Bet będziemy w stanie Wam <clears throat> między innymi zaproponować na miejscu, na wydarzeniu konkurs, konkurs z nagrodami, które będzie można wygrać tam na żywo. Serdecznie zapraszam, jeżeli jeszcze nie zarejestrowaliście się na ten event, a macie ochotę spotkać się z nami, z dziennikarzami Eleven Sports, z innych redakcji sportowych, a przede wszystkim z Gianlucą Di Marzio, który będzie w Polsce po raz pierwszy. Wyślijcie maila na adres redakcja małpa amici sportivi kropka com. Czekamy na Was, drodzy amici sportivi, a ja czekam na Was jutro rano. Dopijamy kawę i mierzymy się z tym dniem. Buona giornata, amici sportivi. Ciao!